Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Nie wiadomo w końcu, kiedy będziecie tego słuchać i czy będziecie tego słuchać. Zatem, co ja tu będę mówił? Rzuciłem się na przeprowadzkę z akwarium 325 litrów do 450 przy jednoczesnej likwidacji 325. Jak to zrobiłem? Zawartość tego akwarium 325, które jeszcze teraz widzicie, przeniosłem do tymczasowego akwarium 200 litrów w innym pomieszczeniu. Zwierzęta zniosły sprawę dosyć dobrze, gorzej z roślinami. Rośliny ponadto znalazły się w jakichś wiaderkach i tym podobnych dziwnych miejscach. Tak wygląda 325 po opróżnieniu z zawartości. Trzeba je będzie jeszcze potraktować karcherem albo jakąś inną myjką. No i tak wyglądało przez chwilę miejsce na nowe akwarium, prawda? Nowa karimata, flaszka, ślimaki Helenki. To jest nowe akwarium, które właśnie przywieźliśmy z Tczewa. Dzięki koledze za pożyczenie samochodu i kolegom, którzy wnosili ten cały interes. Tutaj są gdzieś wymienieni na liście. A więc dwóm Januszom S, Stefanowi L, Stasiowi J, no i Mateuszowi L. Nazwisk nie podam. A co tam? Do nowego zbiornika chciałem wrzucić torf, piasek i trochę gliny, ale po głębszym zastanowieniu się i obejrzeniu torfu uznałem, że wsypię tylko pioch i tylko glinę oraz takie Initial Sticks Tetry jako środek, który mi pozwoli na szybsze nawiezienie tego, jakby nie patrzeć, jałowego piasku. Co dalej? No dalej trzeba było poczekać. To był piątek wieczorem, 30 czerwca. Wrzucałem ten piach, wyszło 60 kilo.
firmy Sobex. Piasek do piaskownic, płukany. Faktycznie w zasadzie nie zmącił mi wody. No, zmąciła wodę glina, którą kupiłem w sklepie wędkarskim, bo nigdzie nie było. Cześć! Akwarystyka. Meloszka. Dałem tam 4 kilo, na tylnej ściance pod piachem leży sobie glina. Przygotowałem chyba dobrze to wszystko, bo po wsadzeniu roślin już dzisiaj uprzedzam, widzę, że zaczynają puszczać świeże pędy, więc chyba wszystko poszło dobrze. Następnego dnia zacząłem dolewać wodę. Znaczy już tego dnia też zalałem trochę wody. Następnego dnia złapałem rano trochę rozwielitki. Przyniosłem rozwielitkę. Mam taką prywatną, małą hodowlę rozwielitki pod wisienkami w kilku beczkach i kastach. Zalałem to wszystko, zacząłem sadzić rośliny, co za chwilę zobaczycie. No i z roślinami przywlekły się krewetki red cherry. No więc już były dwa gatunki zwierząt, które były lokatorami tego jakże niestabilnego zbiornika. A napełniałem wodą RO. Czysta RO leciała z niewielką ilością mineralizatora. Udało mi się przechować parę litrów, no 20 parę litrów wody z starego zbiornika, więc wlałem ją. O filtrach nie wspominałem. Otóż filtry udało mi się w dwusetce. No, te filtry pracowały cały czas w dwusetce, te dwa zasadnicze kubełki Aquaela, czyli Ultra Max 2000 i Ultra 1200. No widać nawet, że coś się rusza i coś biega. Więc w zasadzie biologia została nienaruszona. No może trochę w kość dostała tymi zmianami pH i twardości wody, bo powiedzmy sobie szczerze, w zbiorniku powiedzmy przejściowym w dwusetce nie pilnowałem tak bardzo parametrów, jeżeli chodzi o twardość pH i tak dalej, no i używałem wody studziennej. W pocie czoła, jak widać, sadzę rośliny. Tak sobie wymyśliłem, że z jednej strony posadzę żabienicę i żabienicopodobne roślinki, a z drugiej strony posadzę kryptokoryny i jakąś tam strefę buforową zrobię z limnofilii, pogosternona i takich tam roślinek, które... Ale widzę, że i tak, i tak część kryptokoryn poszła na stronę żabienicową, nazwijmy to, i sobie tam też rośnie.
Anubiasy będą rosły wszędzie, jak dobrze pójdzie. Co dalej? Jak widać, tutaj zacząłem proces dojrzewania. Na jednej z grup, nie wiedzieć czemu, uwierzyli. Zasugerowałem, że to brązowe, co tam wkładam, to produkt przemiany materii mojego pieska. Co strasznie zbulwersowało ludzi. Nie wiem czemu. Może nawet podobne było. To był kawałek gliny. Jak widać, stwierdziłem, że nawet lekko mętna woda, bo to było zmętnienie spowodowane uniesieniem się gliny wskutek wywrócenia się kubeczka z wodą. Uznałem, że lepsza będzie lekko mętna woda w 450 litrach niż krystaliczna woda w 200, ponieważ w 200 litrach już zaczęły mi niektóre rybki lecieć. Poleciały dwie tetry cesarskie i jeden neonek Inesa. Myślałem, no, chyba logiczny wniosek, żeby to w miarę sprawnie załatwić. Przeniosłem filtry, dbałem o to, żeby temperatura za bardzo nie skakała. No, woda w akwarium się zrobiła miękka, bo użyłem co prawda częściowo kranówki do mineralizacji tej wody RO, ale głównie używałem wody RO i mineralizatora firmy Aquaforest. Tutaj widzę, o właśnie wspomnę, największym problemem dla mnie było wyłowienie krewetek gabońskich. Okazało się, że koniec końców mam ich 6 sztuk. Ostatnia sztuka mi się, że tak powiem, znalazła pośród roślin, które już miałem wyrzucić na kompost. Bo stwierdziłem, że z tych roślin to już nic nie będzie. A tu niespodzianka, siedzi wśród nich taka mała krewecia. No, w nagrodę dostała ekspres do dużego akwarium. Mam nadzieję, że żyje, bo był w takim szoku, że nawet nie pomyślałem o tym, że trzeba by to było jakoś aklimatyzować. Zresztą już nie bardzo było z czego aklimatyzować, bo tej wody tam już było co kot napłakał w wiaderku. Zauważyłem, że skubane potrafią się zakopywać w piachu, żeby ich tylko nie złapać, żeby ich tylko nie znaleźć. Więc niewykluczone, że miałem więcej niż 6, bo pamiętam, że chyba kupiłem ich więcej niż 6 sztuk zusammen do kupy, bo były kupowane na dwie transze. A może ich było 6? Nie wiem. Nie jestem pewien.
Wspaniałe zwierzęta, tylko bardzo rzadko się je ogląda. No, ten filmik tutaj pokazuje sprawy trochę przyspieszone. W niedzielę dolewałem resztę wody do akwarium, czyli mamy piątek wieczorem, sobota i niedziela do wieczora praktycznie. Na wieczór w niedzielę już akwarium się zrobiło bardziej klarowne, zwłaszcza że no, na filmie wydaje się, że jest bardziej mętne niż było w rzeczywistości. Po wpuszczeniu rozwielitek przez noc one dość skutecznie oczyściły wodę. Przynajmniej z tego pierwszego zmętnienia. No, następnego dnia wpuściłem rybki, no to już nie było tak dobrze. Bo jakieś łobuzy zjadły rozwielitkę i już filtry musiały sobie radzić. A filtracja oprócz wspomnianych dwóch aquaeli kubełkowych składa się jeszcze z Aquaela Turbo 1500 z taką wielgachną gąbką, która robi za filtr mechaniczny. Jak ją płukałem po usuwaniu tego zmętnienia teraz, to klękajcie narody. Dobrze, wygląda coraz lepiej. Znaczy coraz więcej ryb tam jest i wygląda na to, że coraz szybciej. No właśnie, ten napowietrzacz tutaj umieszczony, zdaje się, że narozrabiał, bo gdy akwarium zostało już nalane do pełna, wychlapywał skubany wodę na zewnątrz i przez 2 dni nie byłem pewien, czy nie będę musiał uruchamiać ponownie dwusetki, przenosić rybek i krewetek z powrotem do tej dwusetki, bo były kałuże. Czy akwarium? A proszę, już jak wygląda akwarium w niedzielę wieczorem. Dosypuję resztki starego podłoża, którymi staram się przyspieszyć dojrzewanie zbiornika. Wlałem oczywiście bakterie Tropicala i mam na podorędziu bakterie firmy Biosfera, które jutro rano spróbuję wlać, bo staram się nie wrzucać takich preparatów biologicznie czynnych na noc, bo wiecie jak jest, czasem się może coś przydarzyć i rano będę miał nową listę zakupów, prawda? A to nie są tanie rzeczy w dzisiejszych czasach.
Ale diabli pieniądze. Po co się mają zwierzaki męczyć i ginąć z mojego powodu? Jak widać, w obsadzie jest 6 Ramirez, 6 skalarów, para McMastery, jakieś mieczyki, trochę neonów, trochę barwieńców czerwonych, jakieś tetry cesarskie, neony czarne, bystrzyki Pereza i hokejówki. Plan jest taki, żeby zrobić z tego takie pseudokomunistyczne akwarium. A, trochę jarzeńców jeszcze pływa. Zapomniałem dodać, że wrzuciłem dwa wiaderka lawy od Aquaforesta z prawej strony zbiornika. Tutaj jeszcze walczę z paprotnicą rutewkową, która strasznie dostała w kość przez to całe zamieszanie z przeprowadzką. No, mam nadzieję, że z powrotem mi się rozrośnie, że z powrotem będzie w miarę przyzwoicie wyglądać. Tu jak widać już się woda klaruje. Te większe kawałki to prawdopodobnie jakieś mrożonki się szlajają. Bo no nie oszukujmy się, rybuchy muszą dostać coś jeść, bo jak nie, to mi zaczną polować na krewetki, a tego bym chciał uniknąć. Tak, zapomniałem o bystrzykach Amandy, które gdzieś tu się prawdopodobnie kręcą razem z fantomami czerwonymi. Choć kto wie, czy w tej dwusetce nie spotkał ich smutny los. No i to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze elementy związane z przeprowadzką. Wyławianie ryb z 325 trwało prawie tydzień. Można było to zrobić trochę szybciej, sprawniej. Przeławianie z powrotem trwało 2 dni. Nie oszukujmy się. Parametry w tej chwili, od samego początku właściwie, nie tylko w tej chwili, są wzorcowe, bo związków azotu poza NO3 nie ma wcale, a NO3 jest na poziomie 10-20 miligramów na litr. Krewetka gabońska się załapała na zdjęciu.
Na chwilę obecną jestem bardzo zadowolony z tego zbiornika, ponieważ po pierwsze jest to szeroki zbiornik, ma dużą powierzchnię, a po drugie sięgam rączką do dna. To ułatwia obsługę wspomnianego. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to słucham. Ciekawe, działa. No nic, nie ma pytań, to będę znikał. Na razie trzymajcie ciepełko. W pewnym momencie zwątpiłem, że to się uda, ale się udało. Na razie trzymajcie ciepełko. Niech wam rybki dobrze rosną.